Bo przecież nie skończy jej premier, który najpierw przeprasza, a później, że tak powiem, po, po twarzy daje. Słyszeliście to przemówienie. Najpierw ścisza głos, tak, prawda, jest wzruszony niemalże, a później mówi rzeczy, których tu nawet nie chcę powtarzać i nie będę z nimi polemizował, bo naprawdę nie ma, nie ma z czym mówić. I pokazuje mnie, że to ja jestem winien. Otóż ja się nie chcę kłócić o to, kto jest winien. Ja chcę tylko powiedzieć, że potrzebny jest ten trzeci. I tym trzecim może być pan profesor Piotr Gliński. Powtarzam, człowiek środka, człowiek, który może wziąć na siebie ten bardzo ciężki obowiązek i bardzo ciężką odpowiedzialność przewodzenia, rządzenia w czasie kryzysu, w czasie trudnym, w czasie, gdzie będzie trzeba podejmować decyzje w interesie Polaków, wszystkich Polaków, a przede wszystkim tych Polaków, którym jest ciężej, dla których ten kryzys jest z natury rzeczy groźniejszy. Ale to nie zawsze będą decyzje popularne. Taki człowiek nam jest dzisiaj potrzebny i dlatego uczynimy w ciągu tych najbliższych tygodni, bo to jeszcze trochę czasu minie, zanim złożymy ten wniosek o wotum nieufności, wszystko, żeby on uzyskał poparcie. I będziemy mówili każdemu parlamentarzyście, każdemu posłowi, także tym posłom z tej ziemi. Jeśli nie będziesz głosował za tym rządem, jeśli będziesz głosował przeciw albo się wstrzymasz, to oznacza to samo, bo tu jest potrzebne dwieście trzydzieści jeden głosów, czyli wstrzymanie się ma taki sam sens jak głosowanie przeciw, taki sam skutek jak głosowanie przeciw. Otóż, proszę Państwa, jeśli to uczynisz, to bierzesz za ten rząd i za te poprzednie pięć lat, i za to wszystko, co jeszcze się stanie, za to wszystko, co oni jeszcze zdołają zepsuć, za te wszystkie afery, odpowiedzialność. I my ci to przypomniemy. Przypomniemy w kampanii wyborczej. Będziemy o tym mówić. Będziemy wszystko czynić, żeby społeczeństwo rozliczyło z tego rodzaju postawy. Powtarzam, my się w tej chwili po wyborach, których żeśmy nie wygrali, do władzy nie pchamy. My chcemy rządu neutralnego, który poprowadzi polskie sprawy w sposób zupełnie inny niż to wygląda w tej chwili. Nam nie są potrzebne kolejne propagandowe występy. Jeden z nich jest przed nami. Kolejne opowiadania, że ostatnie pięć lat rządziło Prawo i Sprawiedliwość Jarosław Kaczyński. No bo z przemówień Donalda T. to wynika, prawda? Donalda Tuska, przepraszam, bo proces mi wytoczy.
Wynika, że to myśmy rządzili. To nawet jeden z publicystów napisał, że ja jestem fenomenem w skali światowej. Czytam to z zainteresowaniem, myślę, może mnie pochwali, ale okazało się, że nie. Okazało się, proszę Państwa, że napisał, że jestem jedynym politykiem na świecie, który pięć lat temu przegrał i oddał władzę i ciągle rządzi. Otóż to, proszę Państwa, pewnie ponownie zostanie przekazane społeczeństwu w tym przemówieniu, które jest przed nami. Nie takie przemówienia i nie przemówienia nam są w ogóle potrzebne. Potrzebna jest solidna praca i taka świadomość milionów Polaków, że ten, który jest na czele i ci, którzy mu podlegają, pracują nie dla jakiegoś układu, nie dla jakichś interesów, nie dla jakiejś tam kolejnej sieci powiązań, prawda, czy kolegów ze stadionu, tylko pracują dla Polski, dla Polaków, ze szczególnym uwzględnieniem tych Polaków, tej większości Polaków, która jest dzisiaj szczególnie zagrożona. Bo ci, którzy są najmocniejsi, jakoś sobie dadzą radę, ale ci, którzy i tak nie mają za dużo w czasie kryzysu, mogą znaleźć się naprawdę w tragicznej sytuacji. Jest takie powiedzenie, że zanim gruby schudnie, to chudy umrze. No, ja mówię tu oczywiście w przenośni. Nie chodzi o to, czy ktoś jest gruby czy chudy w sensie fizycznym, tylko jaki ma portfel. Otóż ten, kto ma gruby portfel, zanim schudnie, to ten, kto ma cienki, umrze. I to może umrzeć z głodu. I o tym dzisiaj, proszę Państwa, przede wszystkim trzeba pamiętać. To jest główna dzisiaj przesłanka, powinna być to główna przesłanka działania. Musimy doprowadzić do tego, żeby przede wszystkim jak najbardziej tego kryzysu uniknąć, a jak już jednak będzie, to doprowadzić do tego, żeby polskie społeczeństwo wyszło z tego w sensie społecznym, w sensie ludzkich losów obronną ręką i jak najszybciej przejść do okresu rozwoju. Bo pamiętajcie, w Polakach jest ogromny potencjał przedsiębiorczości, inteligencji. Ja już chyba to kiedyś w Białymstoku mówiłem. Jesteśmy w pierwszej trójce, jeżeli chodzi o inteligencję w Europie. Niemcy, Holendrzy i Polacy. Jeden punkt tylko różnicy. My jesteśmy ex aequo na drugim miejscu z Holendrami, ale przy jednym punkcie różnicy to praktycznie rzecz biorąc jest to samo. Krótko mówiąc, my możemy, jak niektórzy ekonomiści twierdzą, regularnie się rozwijać w tempie siedem procent rocznie. A siedem procent rocznie to jest prawie dwa razy w ciągu dziesięciu lat, bo jest procent składany. Otóż, proszę Państwa, możemy się w tym tempie rozwijać, tylko musimy ten worek kamieni z pleców zrzucić. Tusk obiecywał, że zrzuci. Nie tylko nie zrzucił, tylko jeszcze dorzucił. Otóż, proszę Państwa, Ten rząd powinien rozpocząć to zrzucanie. On go nie dokończy. Dokończyć to może tylko Prawo i Sprawiedliwość. Ale ktoś musi zacząć. I trzeba wykorzystać szansę, żeby to nie było za trzy lata, kiedy mamy konstytucyjny termin wyborów, tylko żeby to było dużo, dużo wcześniej. Stąd, powtarzam, nasza inicjatywa, stąd i ja przyjechałem tu, tak jak przedtem byłem w Łomży, będę jeszcze dzisiaj w Suwałkach, później w Olsztynie, w Elblągu, żeby do tego przekonywać, bo proszę Państwa, każdy z Państwa, uczestnicząc w różnych aktach tego społecznego przebudzenia, może jakoś tej idei pomóc. Są organizowane różne pochody w sprawie telewizji Trwam, ale one tak naprawdę mają szerszy wymiar. Być może będą jakieś inne inicjatywy. Trzeba przekonywać innych, rodziny, sąsiadów, kolegów, przyjaciół, znajomych do tego, żeby się aktywizowali. Ten wielki marsz to był naprawdę moment ogromnie istotny. Ale tu nie chodzi o to, żeby robić jeszcze większe marsze. Chodzi o to, żeby ci, którzy dzisiaj mają władzę w ręku, którzy, jak to się mówi, trzymają władzę, w końcu zrozumieli, że także w ich interesie jest powiedzieć pas. Czasem trzeba powiedzieć pas. Czasem trzeba rzucić karty. Niech rzucą karty, niech Polska odzyska szansę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, panie premierze.